Ziemniak. To on był głównym bohaterem imprezy, która w czwartek trzeciego listopada dwa tysiące jedenastego roku odbyła się w Szkole Podstawowej imienia Jana Brzechwy w Żarowie, a której organizatorkami były nauczycielki oddziału zerówkowego, panie Wioletta Dziedzic, Joanna Karpińska i Małgorzata Wojewodzic.
Dzieci mają okazję do zaprezentowania tego, czego nauczyły się już przez dwa miesiące, do wesołej zabawy, integracji z rodzicami, nauczycieli.
Święto pieczonego ziemniaka stało się już tradycją i co roku w naszych gminnych placówkach oświatowych docenia się walory tego smacznego warzywa. Na szkolną zabawę, na którą zapraszali dzieci z zerówki oraz specjalny gość uroczystości Groszek, tłumnie przybyli rodzice oraz pani dyrektor szkoły Urszula Rurasz oraz jej zastępczyni Wioletta Piotrowska.
Musieliśmy raz odwołać ze względu na pogodę, więc dopytywały się cały tydzień, kiedy będzie kolejny.
Dzieci zaprezentowały swoje talenty recytatorskie, przedstawiając ciekawe wiersze o ziemniaku oraz wokalne w rytm wesołej i skocznej muzyki.
Na polanie w lesie chodzi sobie jesień, różne dary niesie. Na polanie w lesie chodzi sobie jesień, różne dary niesie. I mocno wszyscy. Koral, sznur korali, la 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 la. Koral, koral, sznur korali, koral jarząbina da.
Mamy bardzo zdolne i bardzo fajne dzieci, także nie ma żadnego problemu z tym.
Panią Anię, to jest pani Ania. Przywitajmy panią Anię ładnie brawami.
Oprócz wspaniałych występów dzieci, organizatorzy przygotowali dla nich różne konkursy, a wśród nich rysowanie ziemniaka i podobizny gościa specjalnego Groszka oraz noszenie ziemniaków na łyżce. W nagrodę za udział w konkursach Groszek podarował wszystkim dzieciom kolorowe smycze, baloniki oraz długopisy. A zgodnie z ludowym przysłowiem, na świętej Tekli ziemniaki będziem piekli, nie odbyło się bez ogniska i pieczenia ziemniaków. Atmosfera więc podgrzewana była przez rozpalone ognisko, a jeszcze bardziej unoszący się w powietrzu zapach pieczonych ziemniaczków. W myśl zasady warzywa jemy, zdrowo rośniemy, spotkanie zakończyło się wspólną degustacją przepysznej zupy oraz pieczonych ziemniaków.